Nużeniec, czyli Demodex folliculorum, jest to pajęczak, który bytuje na skórze naszego ciała. Generalnie jest to flora też fizjologiczna naszego ciała, natomiast w normalnych warunkach nużeniec występuje w niewielkich ilościach na naszym ciele. Natomiast w sprzyjających warunkach, kiedy na przykład mamy współistniejące choroby typu alergie, czy jakieś uszkodzenia powierzchni skóry, czy mieliśmy kontakt z osobą zakażoną nużeńcem, ilość tego pasożyta może się powiększać na naszej skórze i wtedy już mogą występować objawy zainfekowania tym patogenem. Nużeniec jest to pajęczak taki obłego kształtu, który bytuje w mieszkach włosowych, głównie w okolicach rzęs, brwi, często też występuje w skórze, czasami, bo nie, częściej występuje właśnie na rzęsach i brwiach, a rzadziej występuje na skórze owłosionej głowy. Nużeniec może wywoływać objawy typu nawracające stany zapalne oka, nawracające stany zapalne brzegów powiek, uczucie pieczenia, swędzenia, zaczerwienienia, ropienia oka. Mogą również wypadać rzęsy, wypadać brwi, włosy, także powoduje po prostu podrażnienie okolicznych tkanek. Nużeniec, oczywiście nużeńca możemy leczyć. Najpierw oczywiście musimy go zbadać, czy w ogóle mamy takiego pasożyta na swojej skórze. W tym celu pobieramy kilka rzęs do badania mikroskopowego i w badaniu mikroskopowym możemy stwierdzić, czy przy rzęsach występują formy dorosłe bądź młodociane nużeńca i jaka jest ich ilość. No wiadomo, że wszystkich rzęs nie pobierzemy do badania, więc pobieramy kilka rzęs. Jeżeli na tych kilku rzęsach występują jakieś pojedyncze formy nużeńca, to już określamy, że pacjent ma chorobę i że należy ją leczyć. Tym bardziej jak pacjent zgłosił się z powodu jakichś dolegliwości, no to powinniśmy od razu podjąć takie leczenie. Oczywiście nużeńca możemy wyleczyć, tylko jest to bardzo trudne, wymaga systematyczności pacjenta, wymaga starannej higieny brzegów powiek, no i oczywiście jest długotrwałe. Nużeniec, nawet jak tam zostaną pojedyncze osobniki, on bardzo szybko się namnaża, dlatego powinniśmy to leczenie kontynuować dość długo, czasami nawet do pół roku. Także no niestety jest to trudna walka i monotonna, natomiast jesteśmy w stanie pozbyć się tego pasożyta ze skóry.